Dzień dobry. W ciągu 3 sezonów dwukrotnie stanął na najwyższym stopniu podium indywidualnych mistrzostw Polski juniorów, pozostawiając w pokonanym polu takie żużlowe perełki jak Paweł Przedpełski, Bartek Smektała czy Maksym Drabik. Wtedy wszyscy chyba myśleliśmy, że przebojem wjedzie do Ekstraligi, no i tą Ekstraligę zdobędzie. Tak. Drodzy Państwo, coś chyba poszło nie tak, bo mój dzisiejszy gość od ostatnie sezony spędził na zapleczu Ekstraligi. Co się stało? Daniel Kaczmarek, witam Cię serdecznie, Daniel.
Dzień dobry, witam.
Dwa tytuły Mistrza Polski Juniorów to nie jest przypadek, bo tylko przypomnę, że takie tuzy żużlowe jak Zdzisław Dobrucki, Patryk Dudek, Tomasz Bajerski, Rafał Okoniewski też mają po dwa tytuły. Co się stało, że Cię nie ma w Ekstralidze? Tak z perspektywy czasu.
No, to była świadoma decyzja i sam chciałem zejść do pierwszej ligi, gdy kończyłem wiek juniora, mimo że miałem tam jakąś ofertę zostania w Ekstralidze i powalczenia o skład, ale uważałem wtedy, że to będzie lepsze wyjście. No i z perspektywy czasu uważam, że lepiej było zejść do tej pierwszej ligi, bo przeplatałem dobre mecze słabszymi, a w Ekstralidze jakby takie coś się zdarzyło, to pewnie bym już nie jeździł. Więc uważam, że to dobry krok, a do Ekstraligi jeszcze zawsze mogę wrócić. To, że mnie nie było w ostatnich latach, to nie znaczy, że w przyszłości mnie w niej nie będzie.
Ty przyjmujesz to tak, że rywalizację w Lesznie, w macierzystym klubie przegrałeś o miejsce w kategorii juniorów z Bartkiem Smektałą, z Dominikiem Kuberą, czy to inne przyczyny tobą kierowały, że zmieniłeś klimat?
Nie, zależało mi na tym, żeby jeździć jak najczęściej w Ekstralidze, a gdy jeździłem w Lesznie, no to praktycznie objechaliśmy wszyscy po równą ilość meczy, czyli 7, połowa meczy w Ekstralidze. A przechodząc do Torunia wiedziałem, że pojadę tych meczy minimum 14, jeśli jeszcze wejdziemy do playoffów, to więcej. Więc chodziło o to, żeby mieć jak najczęstszy kontakt z tymi zawodnikami z Ekstraligi oraz spokojną głowę, bo zostały mi wtedy ostatnie 2 lata juniora i chciałem jak najbardziej wykorzystać ten czas.
Ta regularność, rozumiem, że chodziło o tą regularność.
Tak.
To proszę powiedz, ten Toruń to wydaje się dobra miejscówka, ale czemu tak krótko to trwało?
No bo na ostatnie 2 lata tylko zmieniłem w sumie klub, a no mówię, miałem propozycję zostania w Toruniu na sezon pierwszy w gronie seniorów, ale no bo uważałem, że lepiej jest zejść do pierwszej ligi i tam mieć pewne miejsce w składzie, jeździć po 4-5 biegów, niż tutaj być zmienianym
To dlaczego nie zostałeś?
Po dwóch na przykład nieudanych biegach, tym bardziej, że w Ekstralidze wtedy był numer 8, a w pierwszej lidze jeszcze nie. Więc gdy byłem w składzie, to miałem pewne te 3-4 biegi, że objadę i uważam, że to był dobry ruch.
Rozumiem, że najlepsza oferta napłynęła z Tarnowa wtedy?
Tak, na ten moment wtedy była najlepsza oferta z Tarnowa. A wracając do tego pytania, czemu nie zostałem, no został Damian Drożdż na 2 lata w Ekstralidze jako senior i objechał w sumie w ciągu 2 lat może 5 biegów, więc lepiej czasami zejść niżej i jeździć cały czas, niż być tylko w Ekstralidze kevlarem i wychodzić do prezentacji.
<laughs> Dobre porównanie. Daniel, kwestia tej pierwszej ligi. Czy przechodząc do Tarnowa w tym czasie miałeś inne jeszcze oferty? Ktoś z Ekstraligi na przykład zapytał?
No tak jak mówię, była propozycja zostania w Toruniu w Ekstralidze, a z pierwszej ligi to praktycznie, nie wiem, z 6-7 klubów miałem ofertę. Z drugiej ligi również były oferty, ale no ja nastawiłem się, że chcę jeździć w pierwszej lidze i właśnie wybierałem między Tarnowem, a jeśli już miałbym zostać w Ekstralidze wtedy, no to Toruniem. Między te dwa kluby odgrywały kluczową rolę i postawiłem na Tarnów.
Daleko od domu.
No daleko, daleko.
Ten pierwszy sezon w Tarnowie? Udany? Całkiem udany?
No w miarę okej, najważniejsze, że udało mi się zakotwiczyć w tym pierwszym gronie seniorów, bo dużo zawodników znika wtedy. Ja pojechałem we wszystkich meczach, jeździłem w biegach nominowanych, ale nie może być do końca udany, bo zdarzały mi się takie mecze, że tam zrobiłem 1-2 punkty, a jednak wymagałem od siebie jakiegoś tam poziomu, żeby nie schodzić poniżej 7-8 punktów i czasami udało mi się wywalczyć 11-12, a za chwilę przytrafiał się mecz na przykład z jednym punktem na koncie, więc chciałbym to bardziej ustabilizować.
No ale czy zdiagnozowałeś przyczyny? Skąd ta sinusoida?
No dawno, przez w sumie 3 lata nie jeździłem wtedy w pierwszej lidze, więc też nie wszystkie tory dobrze znałem i głównie te wpadki mi się zdarzały na torach, na których dawno nie jeździłem. No ale teraz jestem już po 2 sezonach w pierwszej lidze i myślę, że ten sezon będzie o wiele lepszy.
No to ktoś mógłby zakładać, że ten pierwszy sezon był taki jakby na przetarcie, to drugi będzie lepszy. Nie był lepszy.
No nie, też tak zakładałem, że będzie lepszy, no ale taka dziwna sytuacja przez tą pandemię. Wyjechaliśmy dopiero w czerwcu, nie było gdzie trenować. Pierwszy mecz mi nie wyszedł, na drugi zostałem odstawiony, bo był większy skład niż zawodników, wszedł ten numer 8. My mieliśmy w składzie 2 zawodników, co mogli być pod tym numerem, no i wyleciałem tak naprawdę na połowę sezonu, gdzieś tam pod końcówkę wróciłem. No i ciężko już się było odnaleźć.
Także no, myślę, że ten sezon będzie lepszy, bo mam nadzieję, że wrócą te zawody indywidualne, że będzie można częściej startować, a nie tylko raz w tygodniu, że wrócą ligi zagraniczne, treningi normalne. Także pozytywnie do niego podchodzę i wierzę, że będzie ok.
Ty to przyjmujesz w ten sposób, że tą rywalizację o miejsce w składzie przegrałeś?
W Tarnowie?
Tak.
No, na pewno zostałem skreślony dosyć szybko i no, niektórzy zawodnicy jechali więcej meczy poniżej pewnego poziomu, który się zakładało i tak mieli pewne miejsce w składzie, więc
Bo ja tak patrząc na wyniki, na przykład dostajesz szansę pod koniec sezonu z Wybrzeżem, 8 punktów robisz na własnym torze, niezły wynik, były lepsze i gorsze, ale były też takie mecze, że jeden bieg, zero, już nie jechałeś.
no mówię, no tutaj chyba było bardzo lubiono obcokrajowców, bo jak mi nie wyszedł jakiś bieg, czy Michałowi Gruchalskiemu, albo nawet Ernestowi Kozie, co cały sezon jechał dosyć dobrze, gdzieś tam byliśmy szybciej zmieniani, a tak bardziej wierzono w tych obcokrajowców. Nie wiem, dlaczego tak było. My stawialiśmy się na każdym treningu, cały sezon trenowaliśmy, ale nie wiem, takie było założenie widocznie menadżera, że po prostu stawiał na tych zawodników.
Gdzieś tam teraz po sezonie wypłynął temat tych rozliczeń, kłopotów finansowych, nie wiem, klubu, czy te wszystkie sprawy są już zakończone, załatwione, czy ty faktycznie jeszcze czekasz na pieniądze?
Nie chcę za bardzo poruszać tego tematu, bo klub wie, na czym stoi, ja też wiem, na czym stoję i tutaj będą inne strony ze sobą rozmawiać. Ja się skupiam na sezonie w Ostrowie. Na razie jest wszystko ok, fajna atmosfera, a tutaj chcę to zostawić za sobą, już do tego nie wracać i inne osoby i podmioty się tym zajmują.
Jasne, odcinamy ten temat. Danielu, wybierałeś pomiędzy iloma ofertami w listopadzie czy w październiku, jeśli chodzi o zmianę barw klubowych, bo takie głosy do nas dochodziły, że to nie tylko Ostrów, bo i Łódź się odzywała, były też podobno inne oferty. No pytam u źródła teraz.
No dokładnie, dobre ma pan źródło, były propozycje z Łodzi, była propozycja z Ostrowa, w połowie okienka transferowego gdzieś też Tarnów zaczął się przypominać, jak im nie wyszły rozmowy z Michałem Gruchalskim. Także te kluby z pierwszej ligi. Wiadomo, były też oferty z drugiej ligi, ale chciałem zostać w pierwszej lidze i tak w sumie najbardziej Ostrów był zdeterminowany. Trener Staszewski, byliśmy praktycznie co 2-3 dni na telefonie i głównie między tymi dwoma klubami, Łodzią a Ostrowem, wybierałem tylko, no mówię, że z trenerem Staszewskim tak widziałem, że bardziej mu na mnie zależy, częściej się kontaktował i Na razie nie żałuję tej decyzji.
Okej, co trener Staszewski, jaką przedstawił wizję, czym cię przekonał? No bo jeżeli tyle razy rozmawialiście, no to pewnie o tych planach troszeczkę mówił.
No, głównie tym, że mówił mi prosto z mostu, jaki będzie skład, jacy będą zawodnicy. Ja już to wiedziałem wcześniej, niż tam zaczęto ogłaszać skład i wyszło na to, że mówił prawdę. Powiedział mi w otwarte klocki, jak to będzie wyglądać. Także no już wtedy widziałem, że niczego nie ściemnia, nie ukrywa, nie kontraktuje kogoś w ostatni dzień okienka transferowego. No i też obserwowałem sobie po prostu, jak jego juniorzy jeżdżą, jego wychowankowie, że fajnie ich szkoli, że Adrian Cyfer, który miał ostatnie słabe sezony, teraz przyszedł do Ostrowa i wykręcił fajną średnią, że Nikolaj Klinc się pod jego okiem też odbudował, także na pewno ta perspektywa takiej, może nie pieniądze, tylko bardziej perspektywa powrotu na te dobre tory.
I ten rozwój sportu.
Zawodnik po prostu z trenerem, który kiedyś jeździł jeszcze niedawno i wie, jak to teraz funkcjonuje cały czas i nie jest gdzieś tam daleko w tyle. I najważniejsze po prostu było dla mnie to, że on jeździł i on to rozumie i mi powie, gdy będzie jakaś potrzeba, podpowie coś.
Ty już wszedłeś w to środowisko ostrowskie, bo masz za sobą <clears throat> chociażby zgrupowanie, obóz, razem odbyliście wspólnie z drużyną. Jak zostałeś tam przyjęty?
Bardzo fajnie, jestem zadowolony. Obóz odbył się w Ostrowie na miejscu, to był taki typowo sportowy obóz, czy treningi dziennie. No, ja już byłem kontrakt podpisać w Ostrowie w klubie, także mam blisko 90 km, więc już poznałem te tutaj ludzi, którzy pracują w klubie, prezesa. No a z zawodnikami, no to z Grzesiem Walaskiem jeździłem dwa sezony w Toruniu. Z Adrianem Cyferem to praktycznie całą karierę juniorską spędziliśmy gdzieś na tych zawodach, się mijaliśmy, bo podobne roczniki jesteśmy. Jedynie Tomka Gapińskiego znałem tak z rozmów na jakichś zawodach, ale nigdy nie startowałem w jednej drużynie, ale bardzo fajny kapitan, wprowadza fajną atmosferę. Juniorzy też bardzo pracowici, gonią nas na treningach, także wszystko super.
A propos, Grzesiu Walasek będzie w tej drużynie?
Grzesiu przyjechał na obóz, bo było więcej miejsc zarezerwowanych, bo myśleliśmy, że obcokrajowcy będą mogli przyjechać, ale musieliby przechodzić kwarantannę. I z racji z tego, że występował tam chyba ostatnie 3 czy 2 sezony, przyjechał sobie na obóz, ale to jest tylko kontrakt warszawski i no ale po prostu skorzystał z okazji.
Na pewno przy podpisywaniu kontraktu rozmawiałeś, czy to z prezesem, czy z władzami klubu.
Mhm.
Jakieś takie ciśnienie, plany, coś konkretnego macie przed sobą w tym roku?
Raczej na pewno chcielibyśmy wejść do czwórki, a co dalej to zobaczymy. No, każdy z nas chce wejść do tej czwórki, bo jest wtedy więcej meczy i nie kończy się tak szybko sezonu, ale nie było żadnych tam napinania się, że musimy awansować czy coś w tym stylu. Raczej na spokojnie, że Jeśli się uda wejść, to na pewno będzie fajnie i każdy będzie zadowolony.
Co zrobisz, żeby nie powtórzyć tego tak zwanego falstartu z poprzedniego roku, bo przecież pandemia jest, obostrzenia też są. Jak się przygotowujesz? Jak to wygląda?
No teraz zacząłem przygotowania szybciej już od połowy listopada. Także z tymi przygotowaniami ruszyłem szybciej. No i też chcę jak najszybciej po prostu wyjechać na tor żużlowy, nie czekać tak jak w tamtym roku gdzieś tam do czerwca, połowy czerwca, że mieliśmy raptem tydzień potrenowania i na zawody prosto, tylko jak pogoda pozwoli, to będę starał się już jak najszybciej trenować i mieć ten kontakt z motocyklem. No i też pracuję pod względem psychologicznym, pod względem głowy. No i ja uważam, że tak, spotkanie z psychologiem, czytam takie książki o samorozwoju, ćwiczę też refleks, no uważam, że wykonuję swój założony plan i wierzę w niego, że przyniesie skutek.
To są spotkania z psychologiem? Baza sprzętowa, tym sprzętem opiekuje się.
Pan Darek Łowicki, którego serdecznie pozdrawiam, a silniki tuninguję u Ashleya Hollowaya.
Pozdrawiamy Darka.
Troszeczkę w tym roku, czyli w 2021, zrobiliśmy coś innego niż w zeszłym i myślę, że przyniesie to skutek.
To tak się składa, to możemy trochę uchylić rąbka tajemnicy, że blisko siebie mieszkacie z Darkiem Łowickim, no wspierają się, krajan krajana wspiera, bo to jest tam rzut kamieniem odległość.
No dokładnie, pan Darek przyjeżdża tak naprawdę, jak pogoda pozwala, to rowerem, ma tam 5 minut drogi. Także cieszę się, że mamy takiego dobrego mechanika na miejscu. Jedynie co to żałuję, że szybciej nie zacząłem z nim współpracować, ale no cóż, widocznie tak miało być i mieszkamy tak naprawdę blisko siebie w jednej wiosce, więc jest okej.
Daniel, tak jeszcze na koniec, teraz konkretnie sprecyzuj swoje plany, założenia, a rok 2021, co chciałbyś osiągnąć z zespołem, a co indywidualnie, bo też czekają Cię starty poza granicami kraju, jeżeli to wszystko wypali i pandemia pozwoli, żeby można było pościgać się w innych ligach.
No jeśli chodzi o założenia indywidualne, to chciałbym osiągnąć średnią granicę 1,8 punkta, nie schodzić poniżej niej, gdzieś być tym pewnym punktem drużyny. Jeśli chodzi o zawody indywidualne, to chciałbym awansować do wszystkich finałów, które się odbędą, czyli teraz tylko finał Mistrzostw Polski, bo resztę już z góry nominowano. No ale chciałbym jak najwłaśnie dalej podochodzić w tych zawodach, w każdych się pokazać z jak najlepszej strony, czy to w parach, czy w indywidualnych. A jeśli chodzi o zawody O drużyny zagraniczne, czyli mam drużynę w Szwecji i w Danii, no to chciałbym po prostu być powoływany na każdy mecz i prezentować dobrą formę, aby wyrobić sobie tam też markę, bo gdzieś tam w Danii już jeździłem w poprzednich latach, tylko tam się dzieli zawodników na kategorie i miałem jako junior przyznany kategorię, która pasowała każdemu klubowi. Jak gdy przyszedłem na seniora, no to już tak nie za bardzo im się uśmiechałem do składów, ale no chciałbym pokazać, że z tą kategorią też mogę dobrze punktować, a jeśli chodzi o Szwecję, no to tak jak mówię, chciałbym sobie już wyrobić tam tak jakby markę, nazwisko, aby zagościć na dłużej, bo jednak taki model Polska-Szwecja, jakieś tam zawody w Danii tam nie jadą co tydzień, czy w Czechach, to jest bardzo fajne, gdy nie masz tych imprez dodatkowych, więc gdyby się wszystko ułożyło po mojej myśli, to miałbym zapełniony kalendarz startowy, tak jakbym tego potrzebował.
Ale logistycznie jesteś przygotowany na to wyzwanie?
No, wydaje mi się, że tak, bo już w 2019 jeździłem w Szwecji, tylko tak jak mówię, nie byłem powołany co mecz, dostałem w paru meczach szansę i zdążyliśmy, wracając z Tarnowa, jechać do domu, porobić motocykle, jeszcze jechać na prom. Także myślę, że z Ostrowa tym bardziej, no bo mam dokładnie spod domu na stadion mam równe 1,5 godziny, więc myślę, że to nie będzie problem. A wracając ze Szwecji, dzień później są zawody w Danii, więc tam to już będzie też nie problem, aby zdążyć.
Daniel Kaczmarek, Arged Malesa Ostrovia Ostrów Wielkopolski, nowy zawodnik tej drużyny. Powodzenia życzymy w pierwszej lidze, no i realizacji tego planu, o którym nam mówisz. Dużo zdrowia, bezkontuzyjnej jazdy, no i sukcesów. Dziękuję bardzo, Daniel, za rozmowę.
Dziękuję. Dziękuję.
Daniel Kaczmarek był naszym gościem. Dziękuję Państwu.